Dobry. Gdzieś pan przedtem, gdzieś indziej pana pamiętam skądś.
No było, było.
Czasami w Bochni Górniczej Orkiestrze, to nie czasami?
Ja w różnych miejscach jestem często też.
A jaka teraz ta orkiestra jest?
Orkiestra OSP Stary Wiśnicz.
A, to tu pan jest stąd pochodzi? Tak w Bochni Górniczej Orkiestrze pan wtedy grał i dyrygentem był, i muzykantem.
Tak, kiedyś grałem, już teraz tam nie gram.
No zauważyłem, że nie ma pana. Patrzę, nie ma i nie ma. Co się stało?
Teraz tutaj się skupiam.
W Starym Wiśniczu. Ale to tu w niedzielę też był. To pan grał też wtedy, bo nie dyrygował pan wtedy.
No, tutaj w Starym Wiśniczu tak.
Nie, a co były te uroczystości 30?
Tak, przechodziliśmy tutaj.
No, nie przyuważyłem pana w takim tłumie. Był pan?
No bo to na szybko wszystko wtedy się działo.
A mnie pan zauważył?
Oczywiście, że tak.
A,
Po lewej stronie pan szedł tutaj.
no to dzięki na razie.